Kostia, ile można? Odłóż tę książkę i jedz. Znalazłeś sobie coś do czytania. Nie lubię makaronu. Tak jak swojego zawodu. Znów to samo. Nie psuj mi humoru z samego rana. Gdyby nie wy, wypisałbym cię z tych studiów. Kostia, nie kłóć się z tatą, tylko wyjaśnij mi, jak rozerwałeś buty. W czym pójdziesz na uczelnię? Twoje trampki są w praniu. Założę buty taty. Przepraszam. Szeptunka. Konstantyn był studentem trzeciego roku na politechnice. Inżynieria w ogóle mu się nie podobała, ale ojciec uważał, że to zawód gwarantujący dobrą pracę. Chłopiec nie mógł postawić się swojemu władczemu ojcu, dlatego musiał się podporządkować. Podczas rodzinnego śniadania Konstantyn zobaczył suche gałęzie na swoim talerzu. Z początku był zagubiony, jednak szybko uznał to za znak. Udał się więc do szeptunki, by dowiedzieć się, co on zwiastuje. Ostatnio nie robię w życiu nic poza nauką. Jak zobaczyłem gałęzie w talerzu, to uznałem, że to ze zmęczenia, ale ta wizja była zbyt realistyczna. Widzę, że jest ci ciężko. Problemy biorą się z tego, że nie kierujesz się własnym rozumem. Jakby ktoś inny tobą kierował i spychał cię na cudzą drogę. Dobrze pani widzi. Tak wygląda całe moje życie. Studia również. Tyle już razy chciałem powiedzieć rodzicom o tym, że rzucam studia, ale zawsze się powstrzymuję. Nie chcę rozczarować mamy. Tu nie chodzi o matkę. To ojciec zmusza cię do tego kierunku. Stwierdził, że mam być inżynierem. Nie chcę, by jego syn pracował fizycznie jak on. Ale ja chcę zostać weterynarzem. Widzę, że lubisz zwierzęta, a one lubią ciebie. Niepotrzebnie słuchasz taty. Ta wizja pokazała ci, że Twoje starania są bezowocne, jak suche drewno. Jeśli dalej będziesz się podporządkowywać, możesz stracić to, co ci pisane. Co mogę zrobić? Rzuć te studia i rób to, czego pragnie Twoje serce. Ale co powie tata? To już sam koniec roku. Ale spróbuję. Dziękuję. A i pani kotu brakuje witamin. Konstantyn wrócił od babci nastawiony na szczerą rozmowę z rodzicami o tym, że chce rzucić studia. Myślałem, że już cię nie zobaczę. Gdzieś ty był? Miałeś wrócić na kolację. Mamo, tato? Postanowiłem, że rzucam te studia. Był świadomy, że rodzicom ciężko będzie to zaakceptować, ale liczył, że ostatecznie go zrozumieją. Nawet o tym nie myśl. Semestr już się kończy. Zdążę zabrać dokumenty i złożyć na weterynarię. Jaką weterynarię? Co z tego będziesz mieć? Będziesz podcierać krowy na wsi? Już ci załatwiłem praktyki i promotora. Synu, posłuchaj, taty. Tyle czasu i sił włożyłeś w te studia, ale ja już tych sił nie mam. Pomyśl, co będziesz robić, jeśli je rzucisz. Weterynaria też ci zbrzydnie, nie zbrzydnie. Wiesz co? Jeśli chcesz leczyć psy, to skończ te studia, a potem rób co chcesz. Słowem nawet nie pisnę. Dobrze. Skoro tak chcecie? Konstantyn był bardzo smutny po rozmowie z rodzicami. Nazajutrz postanowił spotkać się ze swoim najlepszym przyjacielem, Oechem, żeby mu opowiedzieć o swoich problemach. Siema! Coś taki pochmurny. Znowu rodzice? Zaraz zwariuję, chciałem wczoraj rzucić studia, ale tata się wściekł. Mam je skończyć i potem mogę robić co chcę, ale to dwa lata. I dzięki za Konspekt, uratował mi życie. Dwa lata niby idzie wytrzymać, ale ja bym nie dał rady. Kubik to ma życie. Wszystko dzięki Tobie, inaczej bym go nie miał. Religioza jest niebezpieczna, ale uleczalna. Chroń go przed kleszczami i będzie dobrze. Ale ślicznotka. Rzeczywiście ładna. Chłopak był zagubiony, gdy zobaczył tatę z jakąś dziewczyną. To nie twój tata? Nie, wydaje ci się. Muszę już lecieć. Dzięki za konspekt. Na razie. Konstantyn okłamał przyjaciela, bo nie wiedział, co jego ojciec tu robi, skoro miał być w delegacji, ani kim jest ta dziewczyna. Nieprzyjemne domysły go męczyły. Aby poznać prawdę, postanowił śledzić ojca i nieznajomą. Gdy zobaczył, jak wchodzą do kawiarni, kompletnie się pogubił. Najpierw chciał wejść za nimi, ale nie wiedział, co powietacie. Gdy wahał się, co zrobić, dziewczyna sama wyszła na ulicę. Postanowił się z nią poznać i szczerze porozmawiać. Przepraszam. Przepraszam, że przeszkadzam. Nie umiem zagadywać, ale jak cię zobaczyłem, to postanowiłem zaryzykować, by potem nie żałować. Takiego tekstu jeszcze nie słyszałam. Trochę się spieszę, ale możemy spróbować. Liza, Kostia. Miło cię poznać. Mogę prosić o numer telefonu? Konstantyn nie wiedział, jak zacząć temat ojca, dlatego wziął od niej numer telefonu, by się z nią lepiej poznać i dowiedzieć więcej o potencjalnej kochance Taty. Wkrótce postanowił podzielić się swoim planem z przyjacielem. To mi się nie klei. Ogół jeszcze rozumiem, ale jak przechodzę do szczegółu. Jesteś chory? Mimo swojej niechęci do nauki, wcześniej szybko takie rzeczy łapałeś. Pamiętasz tę dziewczynę z parku? To może być kochanka mojego taty, mówiłem cicho. Nie chcę, by mama usłyszała. Poznałem się z nią. Po co? Odbiję mu ją. Byliśmy już na dwóch randkach. Co ty gadasz? Ale na taką dziewczynę sam bym się skusił. Chłopcy, nie mieliście się uczyć? Słyszę, że gadacie o dziewczynach. Pora na obiad. Zabierajcie zeszyty. Nauka lepiej idzie po jedzeniu. Pani Barszczu nigdy nie odmówię. Konstantyn martwił się o mamę i nie chciał, by usłyszała o zdradzie. Spotykał się z Lizą coraz częściej, licząc na to, że uda mu się skłócić tatę z kochanką. Jednak po jakimś czasie zrozumiał, że sam się w niej zakochał. Dlatego z Olehem lecieliśmy do weterynarza o drugiej w nocy. Wziąłem auto taty, ale je zarysowałem, gdy parkowałem. Musieliśmy jeszcze ogarnąć pieniądze na to, ale najważniejsze, że pies żyje. Dziwne, że tak lubisz zwierzęta, a jeszcze nie byliśmy w Zoo. Uważam, że zwierzęta powinny żyć na wolności, ale możemy się przejść. Z tobą pójdę wszędzie. Nie chcę się z tobą żegnać w ogóle. Mnie też. U mnie w domu nikogo nie ma. Chodźmy do mnie. Na pewno tego chcesz? Tak. Konstantyn przystał na propozycję Lizy, jednak niespodziewana wizyta pokrzyżowała im plany. To chyba mój tata szlak. Liza, zobacz co ci kupiłem. Nie jesteś sama? Tato? Co tu robisz? Konstantyn był w szoku. Liza okazała się być jego siostrą. Ta wiadomość go przerosła. Szybko uciekł z mieszkania, bo nie chciał widzieć ojca ani słuchać jego wyjaśnień. Nie mogąc znaleźć w sobie sił, by wrócić do domu, całą noc błądził po mieście, a rano przyjechał do szeptunki po pomoc. Proszę usiąść. Dziękuję. To witaminy dla kotka. Dziękuję. Opowiadaj, co cię tu przygnało. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Katiu, nalej gościowi wywaru z dzikiej róży. Niech się uspokoi. Tak, Prawda. Muszę się uspokoić. Proszę. Widzę, że trochę namieszałeś. I to poważnie. Uciekłeś z domu. Nie wiem, jak spojrzeć tacie w oczy. Nie miałem pojęcia, że nie jestem jego jedynym dzieckiem. Co teraz? Masz zdjęcie rodziców? Tak, w telefonie. Proszę. Widzę, że twoi rodzice się rozwiodą. Ojciec już od dawna ma drugą rodzinę. Jak on mógł? Biedna mama. Wyczuwam jeszcze jedną tajemnicę w waszej rodzinie, ale nie wiem jaką. Ale nie po pokiejaku. Przyciągasz do siebie problemy życiowe swojego ojca. Masz coś, co do niego należy? Co? Nie. Chociaż nie. Przecież mam jego buty. Stąd biorą się twoje problemy. Nie tylko nosisz jego buty, ale idziesz jego życiową ścieżką. Jest taki przesąd, według którego dorosły syn nie może nosić butu ojca. To założę inne, jak wrócę do domu. Ale co mam dalej robić? Zakochałeś się, ale zanim zajmiesz się miłością, musisz wrócić na swoją ścieżkę życiową. Weź te jagody, zawiń je w materiał, który da ci Katia i zakop je w lesie po drodze do domu. Gdy to zrobisz, wypowiedz słowa: Niech stare jagody w ziemi znikną, abym mógł wrócić na właściwą ścieżkę. Gdy wrócisz do domu, zdaj mi buty ojca i więcej ich nie zakładaj. Konstantyn miał nadzieję, że po rytuale jego problemy znikną. Oby to pomogło. Kostyan nie zwlekał i w drodze do domu znalazł pustą ścieżkę i zrobił tak, jak powiedziała babcia. Wykopał dziurę, wsypał do niej jagody i wypowiedział zaklęcie. Niech stare jagody w ziemi znikną, abym mógł wrócić na właściwą ścieżkę. Przeprowadziwszy rytuał, Konstantyn nie poczuł pragnionej poprawy. Było mu szkoda matki, dlatego postanowił powiedzieć jej prawdę. Nie mógł pozwolić, by ojciec dalej ją okłamywał. Matka z bólem przyjęła wieści o zdradzie. Następnego dnia, gdy Konstantyn wrócił z uczelni, usłyszał kłótnie rodziców. Jak mogłeś przez tyle lat kłamać? Przepraszam. Nie wiedziałem, co robić. Byłem rozdarty między dwoma kobietami. Tak długo jesteśmy razem. A między dwojgiem dzieci nie byłeś rozdarty? Tyle lat żyłam w kłamstwie. Ale ja Cię kocham. I zawsze kochałem. Musimy sobie jakoś z tym poradzić. Zamierzasz mu wybaczyć po tym wszystkim? To nie takie proste. Pewnie. Ale ja się wyprowadzam. Dokąd niby? Jak najdalej stąd? Nie będę z tobą mieszkać. Kostia. Wszystko rozumiem. Ale, ty... Ale powinieneś myśleć o studiach. Przecież zaraz masz sesję. Mam to gdzieś. Nie będę już spełniać twoich zachcianek. Konstantyn się wyprowadził i tymczasowo zamieszkał u przyjaciela. Siema, co się stało? Szkoda gadać. Czemu uciekasz z domu? Liza to moja siostra. Ta ładna? Nie jesteście do siebie podobni. Łączy nas tata. Poważnie? Do czegoś między wami doszło? Sam możesz ocenić. Zakochałem się po uszy. Nie wiem, co robić. Szes ranę. Są na to rodzice? Powiedziałem o tym mamie, a ona mu wybaczyła. Nigdy nie zrozumiemy rodziców. Powiedziałem, że się wynoszę i zabieram dokumenty z Wydziału. On jest dla mnie nikim. Na zajutrz Konstantyn zabrał dokumenty z uczelni i odetchnął z ulgą. Myślami wracał często do Lizy, z którą chciał się spotkać, dlatego też do niej zadzwonił. Cześć, to ja. Chcesz się spotkać? Oboje tego potrzebujemy. Liza się zgodziła. Młodzi umówili się na spotkanie w parku. Konstantyn bardzo się bał, bo nie wiedział, co jej powiedzieć. Mimo wszystko nie mógł zaakceptować, że to jego siostra, ale dalej ją kochał. Cześć. Jak się masz? Cześć. Bywało lepiej. A jak się sprawy mają w domu? Jeśli pytasz o tatę, to z nim nie rozmawiam. A co z nami? Szczerze, to nie wiem. Lepiej, żebyśmy się nie widywali, ale... ale cieszę się, że mam takiego brata. Kurde, nie wiem, czy dam radę myśleć o tobie jako o siostrze. Nie powinniśmy tego ciągnąć. Wybacz mi. To nie twoja wina. Żegnaj. Konstantyna strasznie bolało, że już więcej nie zobaczy Lizy. Był tym faktem załamany, ale nie miał pojęcia, co go jeszcze czeka. Ale po Minął tydzień, odkąd Liza i Konstantyn pożegnali się na zawsze. Chłopak przygotowywał się do rozpoczęcia studiów weterynaryjnych, ale myśli o dziewczynie sprawiły, że nie mógł spać i jeść, dlatego znów przyjechał do szeptunki. Niech mi pani pomoże. Chcę o niej zapomnieć. Nie mogę tak kochać siostry, ale kocham. Nie widzę przy tobie siostry. Aliza? Zaczekaj. Daj mi rękę. Spotkało cię nieszczęście. Mało miałem nieszczęść. Twój ojciec zmarł. Co? Widziałem się z nim tydzień temu. Mówię jak jest. Jedź do domu. Tam poznasz prawdę. Konstantyn popędził do domu. Po drodze dzwonił do mamy, ale ta nie odbierała. Nie wierzył, że jego ojciec zmarł, bo ostatnim razem, jak go widział, wyglądał na zupełnie zdrowego. Co z tatą? Słyszałem, że zmarł. Skąd wiedziałeś? To prawda? Dowiedziałam się godzinę temu. Zmarł w nocy, babcia mi powiedziała. Tydzień temu miał się dobrze. Byłeś u niego w szpitalu? W jakim szpitalu? Był w delegacji. Mówisz o Wołodymyrze. A o kim? Myślałam, że wszystko wiesz, gdy mówiłeś o śmierci Taty. Wołodymyr nie jest twoim prawdziwym ojcem. Jak to? Rozstałam się z twoim tatą, gdy miałeś dwa latka. Poznałam Wołodymyra. On cię adoptował, ale miałam nikomu nie mówić, kto jest twoim prawdziwym ojcem. Chciał cię wychować jak własnego syna. Serio? To nie jest mój tata? To Liza nie jest moją siostrą. To jego córka, ale nie jesteście spokrewnieni. Przez te wszystkie lata potajemnie spotykał się z jej matką. Gdy córka dorosła, zaczął jeździć w delegacje, by częściej je widywać. Wybacz, ale naprawdę muszę iść. Zaraz wrócę. Kocham cię. Kolejna tajemnica z jednej strony zaskoczyła Konstantyna, ale z drugiej go ucieszyła. Jeśli Wołodymyr nie był jego ojcem, to teraz nic mu nie stało na drodze do szczęścia z ukochaną. Zadzwonił więc do Lizy i powiedział, że muszą się pilnie spotkać, bo ma jej coś ważnego do powiedzenia. Czekał na nią w parku, bardzo się stresując. Nie sądziłam, że się spotkamy. Tak, za tobą tęskniłam. Ja też. Ale nie mamy się czego bać. Jak to? Nie jesteśmy rodzeństwem. Co? Wołodymyr mnie tylko adoptował. Możemy być razem. Na pewno? Tak. Nie sądziłam, że to usłyszę. Nic już nie stało na przeszkodzie miłości Konstantyna i Lizy, którzy razem byli szczęśliwi. Konstantyn rzucił studia na politechnice i przepisał się na weterynarię. Matka nie zdołała wybaczyć zdrady mężowi i się z nim rozwiodła. Chłopak jednak rozmawiał z adopcyjnym ojcem, choć rzadko. W końcu to on go wychował. Szeptunka przypomina, że dorosłe dzieci nie mogą nosić butów rodziców, bowiem przez to nie pójdą własną ścieżką, a ich życie się nie ułoży. Wersja polska Syntezis Media tekst Adrian Grund czytał Marcin Styczeń.